Mówimy o tym, co dzieje się blisko ciebie.
Żaden interesant już tu nie jest w stanie się wepchać, no chyba że w środku nie ma akurat detektywa Pozytywki. Pytanie tylko, po cóż by wtedy ktoś miał przychodzić? Nie jest to jednak żaden problem, przynajmniej zdaniem detektywa Pozytywki, bowiem i tak prawie nigdy nikt się do niego nie zgłasza. Zwykle to on sam trafia na zagadki, które ciekawią go na tyle, że koniecznie chce je rozwikłać. Chociaż czasami ktoś jednak puka do pomalowanych na różowo drzwi agencji. Są to najczęściej dzieci. Jedyne istoty, które traktują detektywa Pozytywkę poważnie. Tak było i tym razem. Dzień dobry, wyjąkała maleńka, zapłakana dziewczyna. Jestem... Jesteś Zuzia, wpadł jej w słowo detektyw Pozytywka. Mieszkasz dwa piętra niżej. Agencja Różowe Okulary mieści się na poddaszu starej kamienicy, gdzie wszyscy wszystkich dobrze znają.